Cześć, dzisiaj tak jak widzicie biegnę z plecakiem, gdyż odbieram pakiet startowy na bieg, 31. bieg Powstania Warszawskiego, który odbędzie się teraz w sobotę. Gdzieś około 8-9 km będzie w jedną stronę, ale nie ma sensu komunikacją jechać czy samochodem, gdyż ładna pogoda jest, a przy okazji trening się zrobi. Przy okazji pokażę Wam kawałek bulwarów nad Wisłą oraz zobaczymy multimedialny park fontann koło Wisłostrady, koło Starego Miasta na Podzamczu. A co do zawodów we wrześniu, maratonu, to zostały mniej niż 2 miesiące. Przygotowania cały czas trwają. Nie wszystko nagrywam, na przykład przez ostatni tydzień codziennie biegałem. Wydaje mi się, że nabrałem wytrzymałości przez to bieganie codziennie, bo nawet tego ostatniego dnia specjalnie nogi nie bolały. A dziennie tak przebiegałem, przechodziłem około 20 km. Coś czuję, że stadion to będzie nasza tradycja, bo jak nie inaczej. Jest wspaniały i to chyba na każdym filmie będę pokazywać. Tak, taka będzie tradycja. Trzeba się chwalić naszym pięknym stadionem narodowym. A żeby się dostać do tych fontan, na przykład od Pragi Południe, od ronda Wiatraczna, to właśnie biegniemy, bądź idziemy, albo jedziemy rowerkiem wzdłuż Alei Waszyngtona. Po prawej stronie będzie stadion, który się schował, ale pojawi się oczywiście. Następnie w prawo do Mostu Świętokrzyskiego i na Moście Świętokrzyskim, jak się skończy, to bulwarami prosto, prosto, prosto i po lewej stronie będą fontanny. Ale takiego czegoś to nie popieram. I nie róbcie. Informacje o utrudnieniach już rozstawione. Ci, co będą stali w korkach, przepraszam, niestety to nie ja układam trasę. No i dotarliśmy na bulwary. Jesteśmy koło Mostu Świętokrzyskiego. A tutaj deptak i ścieżka rowerowa. A za drzewami Centrum Nauki Kopernik. Bulwary jakiś czas temu przeszły metamorfozę kilkuetapową. Tak to nie wyglądało kiedyś. Był beton straszny, brzydko, nie było przystani takich jachtowych, na których możemy coś zjeść, usiąść. Generalnie było brzydko. Beton połączony z roślinnością, nawet ładnie to wyszło.
I Centrum Nauki Kopernik. I tutaj kawałek takiego skwerka. Często ludzie siadają na kocach, odpoczywają, ale generalnie schody to są takim kultowym miejscem wypoczynku. Fajna roślinność. Na szczęście nie koszą jej. Po naszej prawej stronie budują most pieszo-rowerowy. Zaraz wam pokażę. Tak będzie wyglądać. No i załączyło mi się gadanie. Wybaczcie, ale muszę pokazać, bo ten widok się zmienia i docelowo będzie inaczej wyglądać. To, co wam pokazałem, to projekt tej ścieżki, kładki, mostku, jakby to tam nazwać, no połączenia dwóch brzegów. Pragi Północ i no gdzie my jesteśmy? Po Wiśle. Słyszałem, że są małe utrudnienia w budowaniu, gdyż stan wody, tak dobrze usłyszycie, jest za niski do budowania. Zobaczcie, jak widać kamienie. Ponoć 34 cm tylko pokazuje przyrząd gdzieś tam, podejrzewam, że dalej na bulwarach. W miarę możliwości będę wam pokazywać, jak się zmienia ta konstrukcja, a oczywiście jak otworzą w chyba 2024, tak, dobrze pamiętam, w 2024 na wiosnę. Oczywiście będzie relacja i przebiegniemy się. Tak niski jest stan Wisły. Takiego widoku to nie widziałem dawno, chyba nigdy. Fontanny są po drugiej stronie ulicy, także polecam wam przejście podziemne. Zaznaczam na mapce. Jesteśmy po drugiej stronie. Są windy, także z rowerem czy z wózkiem, z dzieckiem. Proszę bardzo. Jesteśmy już w parku, w skwerze, na którym są fontanny. Fontanny uruchomili 7 maja 2011 roku w ramach jubileuszu 125-lecia MPWiK. Multimedialny park fontann składa się z kompleksu 4 fontann i przerywnik. Zobaczcie, jak ładnie można roślinność wkomponować taką niską. Można.
W ostatnim moim filmie odwiedziłem plac Pięciu Rogów i o takiej niskiej roślinności mówiłem. Prawda, że od razu by było lepiej? Zobaczcie, tak naprawdę mały obszar, a ile zmienia taka trawa. Ładnie skomponowany ten obszar. Roślinność taka przycięta, uformowana. Tutaj pusta przestrzeń, ale ludzie też w upalne dni na kocykach leżą. A tam z tyłu mamy kompleks obiadowy. Można odpocząć, coś zjeść. Oczywiście ławeczki. Tutaj trawy trochę się wytarło. Czujne oko moje dostrzegło. Takie małe fontanny dla dzieci. Znowu jakaś trawka, a wśród nich światło. Ładnie to w nocy wygląda. Dużo ławek, naprawdę dużo. Na plus. A tutaj mamy już główne fontanny.
Tak jak ta mężczyzna miałam na bloku 30 lat temu.
Obrzeża są wyłożone z takiej drobnej ceramiki. Z daleka to bardzo ładnie wygląda. Woda krystalicznie czysta, aż się prosi, żeby wejść. Oczywiście nie można tego robić. A te wyłączone z użytkowania. Prawdopodobnie jakiś serwis albo problem. No szkoda. Kompleks fontan składa się aż z 367 dysz. Umożliwia to oglądanie multimedialnych pokazów świetlnych, które są w takich godzinach, zobaczcie, od maja do września. Potężny reflektor wyświetla treści i można oglądać. Byłem w takim spektaklu w sezonie, w każdym sezonie jest jakiś nowy pomysł, nowa treść. Bardzo ładnie to wygląda, bo jest wyświetlane na chmurce, nazwałbym to, wody.
Tutaj ewidentnie jest jakaś konserwacja, ewentualnie może w ramach budowy kolektora wiślanego zamknęli, ale tak to zawsze jest czynna ta fontanna. A miejsce, w którym jesteśmy, jest to Podzamcze. Na górze, jak wyjdziemy, jest Stare Miasto, a tu mamy plac taki otwarty, w zasadzie bez chyba żadnego pomysłu. Pomysł taki, żeby był otwarty. W sumie to dobrze, że taka jest przestrzeń bez żadnego pomysłu. Jakby to jakieś stałe food trucki czy inne atrakcje, myślę, żeby to nie było nic pozytywnego. Na pewno ta kostka by tak nie wyglądała. Bo pomyślcie sobie, kupujesz jakiegoś loda czy coś innego, to musi upaść. No i byłby brud i syf. A tak jest ładnie i czysto. Obok fontann mamy figurę Williama Lindleya, który zaprojektował i był twórcą warszawskich wodociągów i skanalizował Warszawę w 1886 roku. Bardzo ładnie to wygląda. Zobaczcie, znowu mamy kawałek zieleni z wysoką trawą, a nie pusty beton. No i dobrze to jest przemyślane, że w formie takiego kompleksu jest to jedzenie, a nie w formie budek. Wszystko w jednym miejscu. Jak widzicie, nie ma upału, a nawet dużo, dużo osób odwiedzających jest. Miejsce bardzo ładne, a jak jest wiaterek, to fajnie bryza leci z tych fontann na człowieka. Polecam odwiedzić te spektakle, bo robią naprawdę piorunujące wrażenie, a wstęp jest za darmo. Teren potężny i dla każdego znajdzie się miejsce. A uwierzcie, podczas pokazów wszystko, wszystko tu jest wypełnione. Mnóstwo ludzi przychodzi i ogląda, naprawdę. Opuszczając kompleks fontann, znowu natrafiamy na trawę. Zobaczcie, jak fajnie. Morze, morze roślinności. I takie przejście z takiej średnio wysokiej do takiej małej.
W tle fontanny, a to oznacza, że opuszczamy kompleks. 8,5 km z Pragi Południe z okolicy Ronda Wiatraczna, także albo długi spacer, albo przebieżka 8,5 km, to tak na spokojnie około godziny, albo rowerem, to myślę, że jak się zepniecie, to 20 minut jesteście na miejscu. Ważna informacja. Polecam przyjechać komunikacją, bo jest ekstremalnie mało miejsc parkingowych, a jak źle zaparkujecie, to momentalnie macie mandat. To jest ulica po Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych i w zasadzie parking jest tylko tutaj i naprawdę jest mega mało miejsca. Pamiętajcie o tym. Pakiet startowy odebrany. Spod domu wyszło 9,5 km, więc fajny trening. Natomiast koszulkę i numer startowy pokażę Wam w kolejnym materiale. Dzisiejsza wycieczka dobiega końca. 19 km w dwie strony. Cel został zrealizowany, a nawet podwójnie, ponieważ zobaczyliśmy fontannę i odebrałem pakiet startowy. Czyli i wycieczka, i sport, i zdrowie, i mniej siedzenia w samochodzie czy w komunikacji. Dajcie znać, jak Wam się podobał park multimedialny Fontann. No i zachęcam do zobaczenia jakiegoś pokazu, naprawdę warto. Dajcie znać. Na razie, hej.